Denerwuje. Ona już 3 tygodnie temu do mnie przyjechała i cała była nabuzowana, bo właśnie 3 tygodnie już się denerwowała, więc dzisiaj, jak ma nawet jakąś wpadkę, wybaczcie jej, bo to już napięcie, które dzisiaj ma, to apogeum. Czyli teraz zresztą zadajcie mi, to jest taka duża, druga dobra dusza i też muszę o tym powiedzieć, bo tak cichutko, a to jest zawsze cichutko, tu coś tam otwiera, tu zamyka. No, dziękuję wszystkim, wszystkim radnym, wszystkim osobom, ale Sławciu, na twoje ręce te wszystkie podziękowania, boś warta tego, dziękuję.
Szczęść Boże, Magnificencjo, rektorze, Pani poseł, Panie burmistrzu, wszyscy tutaj mili goście i uczestnicy, profesorowie i studenci Uniwersytetu Żoliborskiego trzeciego wieku. Ja od niedawna jestem żoliborzaninem, więc uczę się tej dzielnicy, ale już podzielam te słowa zachwytu, które wielokrotnie słyszałem, że Żoliborz jest naprawdę piękny. Piękny jest nie tylko poprzez przyrodę, poprzez historię, ale również i poprzez ludzi, którzy tutaj mieszkają, którzy tworzą życie tej dzielnicy, których mam okazję zobaczyć i się przed nimi ukłonić. Witam jeszcze raz Państwa serdecznie i cieszę się również, że poprzez nasz Dom Pielgrzyma Amicus my również włączamy się w pracę Uniwersytetu i jeżeli wykłady będą bliskie, to i proboszcz z tego skorzysta na pewno. Jest to niezwykle budujące, że większość z Państwa po odchowaniu dzieci i podchowaniu wnuków wraca może nawet do młodzieńczych pasji, do tych takich spraw, które zawsze interesowały, a być może brakowało czasu, bo pęd życia i troska o chleb poprzedni zawsze wychodziły na pierwsze miejsce. Wyobrażam sobie, że jest to właśnie ten wiek, kiedy można te marzenia spełniać i kiedy można też zdobywać wiedzę i porządkować ją w swoim umyśle i w swoim sercu. I to jest takie budujące dla człowieka w średnim wieku, kiedy widzi, można powiedzieć, starszych kolegów, koleżanki, jak oni potrafią pięknie zatroszczyć się również o swoje życie, takie kulturalne, towarzyskie i również o pogłębienie swojej formacji intelektualnej i duchowej. Także życzę Państwu dobrego roku, dosiego roku tego akademickiego, wielu wspaniałych przeżyć, wielu wspaniałych wykładów, a we wszystkim tym niech Pan Bóg Państwu błogosławi. Ja ze swojej strony korzystam, zapraszam też na uroczystości ku czci błogosławionego księdza Jerzego, które będą w przyszłym tygodniu, a jeszcze wcześniej zapraszam Państwa na koncert muzyki symfonicznej, tutaj razem z panem burmistrzem, z władzami miasta i estradą, koncert muzyki symfonicznej, który będzie w naszym kościele w niedzielę o godzinie 19. Chyba tak dużego wydarzenia na taką skalę, przynajmniej w kościele świętego Stanisława jeszcze nie było, to jest jakieś podsumowanie 7 koncertów poprzednich, a oczywiście okazja ku temu jest wielka, bo jest dziękczynienie za beatyfikację księdza Jerzego. Dziękuję, wszystkiego najlepszego Państwu. Plakat tutaj zapraszający.
Tak, dziękujemy uprzejmie. Bardzo nam miło, że tak ksiądz proboszcz też o nas sympatycznie mówił. I teraz zapraszamy pana burmistrza jako gospodarza tej dzielnicy, oczywiście na końcu do <laughs> powiedzenia coś do nas.
Szanowni Państwo, to już trudno jeszcze coś dodać, ale ja bym chciał się skoncentrować przede wszystkim na podziękowaniach, dlatego że bez współdziałania, bez współpracy i bez pomocy to my byśmy wiele nie zrobili. Dlatego chciałem podziękować i Wyższej Szkole Pożarniczej za to, że udostępnia nam pomieszczenia, i parafii, że Amicus też nas wspiera. No a przede wszystkim chciałem podziękować pani prezes Pieńkowskiej. Muszę powiedzieć, że Państwo tego nie przeżywacie na co dzień, tego co przeżywa zarząd, ponieważ głównym tematem i głównym motywem, można powiedzieć, zaczynamy dzień Uniwersytetem Trzeciego Wieku, bo tutaj pani radna dba tak, że my czasami już, no powiem wprost, czasami już mamy lekko dosyć. Ale rozumiemy to dlatego, że bez tego wysiłku to by się znowu wiele nie zrobiło. Natomiast Państwu życzę, tak jak uniwersytet działa krótko, ale wpisał się już, nie wyobrażamy sobie Żoliborza bez uniwersytetu. Chciałem Państwu życzyć ciekawego nowego roku akademickiego. Oczywiście, jeżeli by się coś działo i będą jakieś potrzeby, to nie wątpię, że pani prezes powalczy o to. Także wszystkiego dobrego w nowym roku studenckim i wielu sukcesów naukowych. Dziękuję.
Oczywiście bardzo serdecznie witam koleżeństwo. Stęskniliśmy się już za sobą przez te miesiące wakacji. Proszę Państwa, mam przed sobą list od pani Jolanty Hibner, która na ręce pani prezes rządzi, tutaj przesyła nam wspaniałości. Uroczystość inauguracji pierwszego Żoliborskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku jest dla jego słuchaczy wielkim świętem, ale również dla sympatyków Uniwersytetu jest znaczącą uroczystością. Pierwszy Żoliborski Uniwersytet Trzeciego Wieku właśnie dzisiaj rozpoczyna trzeci rok swojej działalności. Po 2 latach istnienia wasz uniwersytet zyskuje na popularności, o czym świadczy rosnąca ilość słuchaczy. Prowadzone przez 2 lata zajęcia, których wykładowcami byli znaczący profesjonaliści z różnych dziedzin nauki, cieszyły się waszym wielkim zainteresowaniem. Aby uczcić rok chopinowski, słuchacze uniwersytetu odwiedzili Żelazową Wolę i Brochów, miejsca związane z naszym światowej sławy kompozytorem. Tematyka zajęć, ich różnorodność, możliwość nauki języków obcych, rozwijania zainteresowań artystycznych oraz rekreacja sportowa wskazują, jak aktywnymi, żądnymi wiedzy jesteście ludźmi. Oczywiście na podkreślenie zasługuje rola stowarzyszenia i władz tego stowarzyszenia w organizacji ciekawego i twórczego ruchu społecznego, jakim jest uniwersytet. Na ręce prezes stowarzyszenia, pani Sławomiry Pieńkowskiej, składam gratulacje, a zarazem przesłanie, aby kolejny rok tej pięknej edukacji zaspokoił oczekiwania wszystkich uczestników zajęć uniwersyteckich. Życzę uniwersytetowi, aby temat waszych zajęć, interesujący ludzie są wśród nas i my sami jesteśmy interesujący, stał się mottem dla słuchaczy. Podpisała poseł do Parlamentu Europejskiego Jolanta Hibner. Dziękuję bardzo.